Widzowie, gram w Minecraft, ale jako skin z serii Strażak Sam, ale nie mogę wam tego pokazywać, bo chyba pomyliliście się. A dlaczego tutaj jest zmienione? Bo tak naprawdę to jest Minecraft Realms. A wiecie co, dlaczego to ja mam? Bo Filip zrobił super pułapkę. Tylko żeby... Ale może użyję mojej tajnej komendy, żeby wpisać Game and Creative. A widzicie, co ja mam w ręce? Bardzo szary, znaczy szare żelazo, zobaczcie. A zobaczcie, co my zbudowaliśmy tam. Tak naprawdę to jest świat Upload Guns z Minecraft. To jest mój domek, który wygląda podobnie jak w pliku mój nowy domek. Pokażę wam to. I to wygląda podobnie, jakbym czuł się w prawdziwym Minecrafcie. Ale dobra, wracamy do Minecrafta. Ale widzowie, jutro będzie najdłuższy film, ale dzisiaj będzie najkrótszy, bo to będzie przecież informacyjny film. Lepiej zostawcie suba i Minecrafta, a dodatkowo odpalamy Strażak Sami Bohaterowie Burzy. W taki oto sposób.
Patrz, ogień za sekundę zajmie butlę.
Czemu on się nie chce? Ale z garażu.
Robimy!
Nie mam pojęcia. Chyba trzeba będzie uciekać.
Patrz, strażak sam!
I Penny!
Wydaje mi się, że te osoby znalazły dwie osoby, Strażak Sam oraz Penny. Lepiej zostawcie suba i Minecrafta, jeżeli chcecie wiedzieć, że oni nareszcie znajdą koncert Palion Tour. Palion, tryb kreatywny tour. Lepiej zostawcie suba i Minecrafta. No to lecimy do Strażak Sam!